Żeby się, żeby taka menda się do mnie zbliżała.
Się tobą brzydzi, bo się tobą brzydzi. Nie, nie, nie pchaj się na niego.
Bardzo dobrze.
No.
Nie pchaj się na niego. Stój w miejscu, nie pchaj się na człowieka.
Ale pan nie jest dyktatorem, żeby mi rozkazywał, gdzie mam stać. Jestem w miejscu publicznym.
Ale zwracam uwagę, że pchasz się na człowieka.
Co?
Trzymaj dystans.
Nie, jestem, to jest spokojny dystans.
Ale się tobą ludzie brzydzą. Pracujesz w prywatnej telewizji, która jest własnością, no trzęsą,
Ale ręce się panu trzęsą tak bardzo.
A tobie się, ty się...
trzęsą się. No i co z tego, że mi się trzęsą?
Za dużo stresu chyba i za dużo kłamstw od tego.
<laughs> My kłamiemy. Pracujesz w telewizji, której właścicielem jest spółka Srebrna. Pracujesz w pisowskiej telewizji. I udajesz dziennikarza. Udajesz dziennikarza. A pracujesz w telewizji, której właścicielem jest spółka Srebrna. Partyjna, partyjna spółka Srebrna, która powstała na majątku e, wyciągniętym z, z dawnej e, państwowej firmy.
No na jakim majątku? Której? Jakiej państwowej?
No do, no jak to, czego nie wie?
No trzeba wiedzieć, o czym się mówi. No nie no, jak się rzuca jakieś zarzuty, to trzeba mieć elementarne pojęcie.
Czego nie nie, nie wiesz jak, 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 nie wiesz jak partie do, nie wiesz jak partie dostawały majątek? P C dostało majątek R S W, Ekspres Wieczorny.
Kto hejtuje na kogo? Proszę, proszę nie popychać.
I, i z tego, nie pchaj tego mikrofonu, nie prowokuj ludzi. Nie pchaj, nie pchaj się na ludzi.
Na pewno czystsze niż pani obiektyw.
Trzymaj dystans, trzymaj dystans, bo się ludzie tobą brzydzą. Nie pchaj się na ludzi, nie prowokuj.
Za to panem się nie brzydzą.
Mo, być może, być może, ale trzymaj dystans.
Pan jest nieskazitelnym przejawem czystości.
Tak, próbowaliście osiem lat znaleźć coś na mnie i wam się nie, nie udało. No więc najwyraźniej, najwyraźniej, najwyraźniej jestem nieskazitelny, skoro osiem lat wam się nic nie udało znaleźć na mnie.
Ale na pana nie trzeba niczego szukać, bo pan się sam sobą kompromituje swoim zachowaniem.
A odsuń się z tym mikrofonem.
No to odsuń się z tym telefonem, człowieku.
Ja stoję, nie ruszam się, wszyscy widzą.
No, no ja też stoję w miejscu.
Ty się pchasz na mnie.
Idź do, do Kaczora, do swojego pryncypała.
Jedź na Powązki, tam się modlą, tam pokazuj, co się dzieje.
Weź sobie te pryszcze powyciskaj, bo masz pryszcze.
A co panu cmentarz przeszkadza? Co panu Powązki przeszkadzają?
Czym mi przeszkadza? Kto przeszkadza? Kto powiedział? Bo mówię, że jestem na Powązkach.
Polska szmata na usługach pisowskich i suwerennej.
I każdy może przyjść.
To jest miejsce publiczne i każdy ma prawo wziąć udział w uroczystościach.
No właśnie, no ja też mam prawo. Ja też mam prawo. No, no i przyszedłem tutaj.
Przy, przyszedł pan prowokować.
Dać świadectwo, nie, da, przyszedłem dać świadectwo prawdzie.
Jakiej prawdzie? Jaka to prawda?
Takiej, że nie było żadnego zamachu, a Kaczyński łże, zagłuszając sumienie. Wystarczy?
Zagłusza to pan to zgromadzenie, które ma miejsce.
Nie zagłuszam, mam prawo prezentować swoje zdanie na temat tego, co się tu dzieje.
Ale chyba w sposób cywilizowany i kulturalny.
Ale co nie mam? Zakazane to jest? A w jaki sposób niekulturalny to robiłem?
Incydent gruziński.
W sposób
Wydarzenia, jakie miały miejsce
Że mówiłem, że...
dopuszczalny z
dwunastego sierpnia dwa tysiące
że...
przepisami prawa.
No, no, a co było niezgodne?
ósmego roku na lotnisku w Symferopolu, czterech
Ale jak obrażam?
Osoby, które
na trasie
Mówię
nie żyją, które
Warszawa,
prawdę, że
zginęły w Smoleńsku.
Symferopol, Ukraina, Gandzi, Azerbejdżan.
zagłusza sumienie i że kłamie czternaście lat o zamachu.
Nie wykonam rozkazu bezpośredniego lotu do Tbilisi.
To w jaki sposób jest to obrażenie? To jest prawda.
Autor kapitan Grzegorz Pietruczuk.
Ale obraża pan ofiary. Swoim zachowaniem,
W jaki, a w jaki sposób?
Lech Kaczyński.
W jaki sposób?
swoim stylem bycia tutaj.
W jaki sposób obrażam?
Panowie, to jest zwierzchnikiem sił zbrojnych.
Zagłuszając zgromadzenie.
W, jak, w
Grzegorz
No jaki?
jaki sposób zagłuszam?
Słucham pana.
No jaki?
Pan, panie
Mówię, że...
Ty wiesz się, Kaczora się spytaj, dlaczego jego, jego wujek był w N K W D.
prezydencie. Poproszę wykonać polecenie i lecieć do Tbilisi.
Ty.
Ale to wie pan co, to...
Opis rozmowa w kabinie załogi,
Ale ty jesteś jego pryncypałem, no.
Ja pryncypałem
do której weszł
To ty, przecież ty mu dupę
Kaczora?
kapitana Grzegorza Pietruczuka,
liżesz, człowieku, no.
Jesteś pryncypałem.
Prezydent Szeszelów i
Na jakiej podstawie pan to stwierdza?
Ja nie jestem żadnym.
Godzina piętnasta dwadzieścia.
Weź to, człowieku.
Ale proszę, nie, co pan robi?
Weź ten, weź ten śmietnik, bo ja nie mogę na to patrzeć.
To nie powinno być lękliwe.
No. O, widzisz, jak ładnie?
Autor prezydent Lech Kaczyński.
Widzisz, jak ładnie?
Uśmiecha się pan, jest pan szczęśliwym
O.
piętnasta dwadzieścia
człowiekiem.
Ja jestem szczęśliwy.
dwa.
Po trzynastego grudnia pan się bardzo uśmiecha, widzę.
Opis po wyjściu z kabiny pilotów do dziennikarzy i notabli lecących samolotem.
Tak jest. Do ciebie się nie będę... Weź to, ten śmietnik stąd. No.
Proszę natychmiast do lotniska Tbilisi.
Powie, że deszcz pada. No.
No ale to pan powie, proszę.
Autor generał Krzysztof Załęski, zastępca dowódcy Sił Zbrojnych.
No. O, widzisz? Tak jest.
Godzina piętnasta dwadzieścia dziewięć.
No nie rozumiem, bo to...
Opis w rozkazie do pułkownika